To będziemy mieli dzisiaj sporo roboty.
A ja się znowu nie wyspałem.
Jak skończymy z tymi gangami, będziesz mógł spać cały dzień.
O ile przeżyjemy.
To mnie pocieszyłeś?
E, patrzcie na tego kolesia. Chyba nieźle wczoraj zabalował. E, o w dupę. Co?
Przecież to...
Don Vito.
Czy on żyje?
Nie, chyba nie żyje.
Bonio, dzwoń na pogotowie.
Ale...
Tam jest za darmo.
A.
Nie daruję im tego!
Grucha, gdzie idziesz?
Osiedle dresów, powbijam ich wszystkich.
Czekaj, idziemy z tobą.
Dobra, karetka za chwilę będzie.
Dobra, idziemy.
Tyle czasu się z nimi bawiliśmy, a teraz Don. Zabiję, wytłukę, pożałują, że się urodzili.
Gdzie jest Kagan? Mów.
Jezu, Jezu, Boże Chryste, o Jezu. Jezu, Jezu. A, a ja nic nie wiem, to, to znaczy, jo, jo, brachu, co tam?
Ty zakłamany dresiarzu, nie jestem dziś w humorze. Gadaj gdzie Wazel, Treser i Rogal, bo cię za jaja powieszę.
Chcesz strzelać do rannego? Ale ja nic nie wiem, naprawdę.
W takim razie gin, świnio.
Co ty zrobiłeś? Jak się teraz dowiemy, gdzie jest reszta?
Opanuj się, wiem, że jesteś wkurzony, ale musimy działać profesjonalnie.
Komórka.
Dobra.
Masz coś?
Patrz. Jeszcze chcą to oblewać.
osiemnasta trzydzieści pod moim domem. Ode mnie pójdziemy prosto do nich.
Pożałuję o tego.
I mam nowy telefon.
Yo. Yo. Yo.
A gdzie jest treser?
Kombajn go przejechał, teraz ja tu rządzę.
Dobra, wchodzimy.
Panie przodem.
Nie, czekajcie, jakiś dres stoi na zewnątrz.
Musimy go załatwić, zanim nas zauważy.
O, chyba idzie się odlać. Teraz.
No sleep, no sleep, I'm feeling finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows of my time. I've been searching, I've been living for tomorrow all my life. In the shadows. In the shadows. They say that I must learn to kill before I can feel safe. But I, I'd rather kill myself than turn into their slave. Sometimes I feel that I should go and play with the thunder. Somehow, I just don't wanna stay and wait for a wonder. I've been watching, I've been waiting in the shadows of my time. I've been searching, I've been living for tomorrow all my life. Lately, I've been walking, walking in circles, watching, waiting for something. Feel me, touch me, feel me, come take me higher. I've been watching, I've been waiting in the shadows of my time. I've been searching, I've been living for tomorrow. I've been watching, I've been waiting, I've been searching, I've been living for tomorrow. I've been waiting.
Tak to się właśnie zaczęło. Mój pierwszy tydzień był pełny roboty. Nie radziliśmy sobie z wrogiem, aż w końcu w przypływie adrenaliny po śmierci Dona w przeciągu kilku godzin rozdupczyliśmy całą tą dresiarską bandę. Zabiliśmy szefów gangu dresów i gangu dresiarzy. Sprzątnęliśmy też Rogala i Kagana. Gangi niby pozostały, przyjęły po jakimś czasie nowych ludzi, ale to już nie to samo. Pokazaliśmy Donowi, że nadajemy się do tej roboty, tak jak obiecaliśmy. A co z mafią? Donem jest teraz syn Wita, a my wciąż jego najlepszymi ludźmi. Mafia przetrwała i ciągle tu jest. Obserwuje cię, gdy wychodzisz z domu. Śledzi każdy twój ruch. Wie o tobie wszystko. Pamiętaj o tym, bo każdy człowiek, którego mijasz na ulicy, może być jednym z najważniejszych ludzi w mafii ostrowskiej, a ty możesz być jego celem.
Fate lies ahead.